Zapraszam Was serdecznie do oglądania nowej serii z odbudowy motocykla C Z cztery osiem siedem. Dzisiejszy materiał jest tylko taką malutką zapowiedzią tego, co będziecie mogli zobaczyć w serii kolejnych czterech, pięciu odcinków, ponieważ zdecydowałem się na to, aby skondensować dość mocno tą formę, żeby nie było to rozwleczono tak jak przy polskiej C Z na bardzo dużo krótkich odcinków, w których postępy prac były niewielkie. Natomiast wiem, że teraz wszystkim się spieszy, każdy chciałby zobaczyć wszystko naraz i szybko, więc postanowiłem przygotować mniejszą ilość, ale bardziej skondensowanych, ciekawych odcinków, w którym będzie pokazanych więcej etapów. Dzisiejszy odcinek jest tylko zapowiedzią tego. W kolejnym odcinku zobaczycie już cały proces rozkręcania motocykla. Od tego, jak jeździł, przyjechał sam do warsztatu, do momentu, aż wyjedzie. Zawodowo zajmuję się robieniem filmów. Od razu odpowiadam na wszystkie pytania, ponieważ dostałem trochę wiadomości od czasu poskładania polskiej C Z, czy mogę Wam odremontować Wasz motocykl. Nie, nie mogę. Dlaczego? Dlatego, że ja zajmuję się troszeczkę innymi rzeczami, robieniem filmów, robienie kontentu, tworzenie filmów dla dużych marek, dla małych marek, kreowanie w sieci w ogóle tego wszystkiego, co się teraz dzieje, ale filmy. Natomiast robienie motocykli, dłubanie przy samochodach jest moim hobby. Nie mam warunków, może to się kiedyś zmieni, że będę w stanie otworzyć jakiś mały warsztacik, w którym faktycznie można by przeprowadzać takie naprawy, aczkolwiek ja też nie jestem mechanikiem, więc żeby wykonywać te wszystkie rzeczy, jest niezbędna do tego fachowa wiedza i pewnego rodzaju doświadczenie, ponieważ wszystkiego się można nauczyć, natomiast czynności, które się już wykonuje dużo razy, no to się wykonuje z automatu. Jeśli ja robię coś pierwszy raz, to często wygląda to po prostu nieudolnie. No, tak wygląda, ale się tego uczę, tak? Wcześniej nigdy takich rzeczy nie robiłem. Jako młody człowiek miałem in-, po prostu inne priorytety. Musiałem sobie zarobić na samochód, zarobić na mieszkanie, więc nie było czasu na hobby, nie było też warunków na mm, robienie takich rzeczy, a no już interesowałem się tym w sumie od bardzo dawna, no tylko po prostu nie było możliwości przede wszystkim finansowych. Teraz mogę sobie na to pozwolić. Projekt tej C Z, mam nadzieję, że będzie to zrobione na maksymalnie wysokim poziomie i chciałbym, aby udało mi się pojechać w końcu na jakiś większy zlot, większą jakąś imprezę motoryzacyjną, żeby zaprezentować Wam zarówno C Z cztery osiem siedem, jak i polską C Z. A Ty? Jak dużo już dzisiaj poskrolowałeś po internecie?
Nie zapomniałeś o czymś ważnym? Aby dać subskrypcję na Będę Jechał Szybko? Wielu z moich znajomych, jak usłyszało, że planuję ten konkretny motocykl rozebrać do ostatniej śrubki i złożyć ponownie, mówiło, że może lepiej zająłbym się którymś z innych motocykli, które mam, bo wyglądają, że są w gorszym stanie niż ta C Z. No ale ta C Z, jak ją kupiłem, to wcześniejszy właściciel przeprowadził w niej kompleksowy remont silnika. Była świetnie ustawiona, wszystko było wyregulowane. Ona wyglądała fatalnie, ale jeździła naprawdę rewelacyjnie. Mam nadzieję, że po remoncie będzie oprócz tego, że jeździć fantastycznie, a nie gorzej niż przed, to jeszcze będzie po prostu wizualnie wyglądać tak, jak powinna i tak, jakbym sobie tego życzył. C Z jest w kolorze czerwonym. Oczywiście większość z tych elementów była lakierowana, jak tylnobłotnik, czy bak, czy osłony boczne, bo to widać, że było lakierowane. W kolejnych odcinkach też zobaczycie etapy ściągania farby i tam będzie po prostu widać, ile tam było warstw. Natomiast postanowiłem, że również C Z nie będzie czerwona, tylko w związku z tym, że kiedyś ktoś mnie zapytał, jakie kolekcjonujesz motocykle, to odpowiedziałem mu, że żółte. Więc C Z cztery osiem siedem również będzie żółta. cztery osiem siedem wychodziła żółta. Abym miał pełną kolekcję tych motocykli, potrzebuję jeszcze zrobić żółtego Mustanga. Mam takiego Mustanga, tylko mam trochę na niego inny plan. To też zobaczycie u mnie na kanale w odcinkach, <laughs> który nie wiem kiedy się pojawi, ale się pojawi. Chciałbym jeszcze bardzo kaczkę żółtą również. W zakupie może być jakakolwiek. Może być czarna, może być zielona, może być niebieska, może być czerwona, może być jakakolwiek, bo ja i tak ją przemaluję na żółto. Więc jeśli ktoś by miał do sprzedania bardzo dobrą bazę do odbudowy lub w ogóle kaczkę, która jest w bardzo dobrym stanie i nie trzeba z nią nic zrobić, śmiało możecie do mnie pisać. Ja w C Z to chyba tyle, ponieważ ten skuter z pięknym przodem to jest chyba oznaczenie pięćset jeden i widziałem go na wielu tam kanałach YouTube'owych, no ale ten skuter no jest świetny. Ten ta, taki z długim przodem, z tym takim dziwnym nosem, a na końcu jest y, okrągła lampa. Bardzo chciałbym go mieć. Bardzo chciałbym Simsona S pięćdziesiąt jeden. Super y, te motocykle wyglądają. Poznałem ostatnio chłopaka, który zajmuje się remontami takich silników i takich motocykli, więc też jest jakiś tam pomysł, żeby sobie zbudować takiego Simsona S pięćdziesiąt jeden. Natomiast ja w swojej kolekcji posiadam żółtego Szwalbę, pomalowanego całego pędzlem. Nie mogę się doczekać, aż przygotuję jakiś odcinek o nim, ale też chciałbym, by ten motocykl jeździł, ponieważ tam jest wiele rzeczy do zrobienia, zarówno w zawieszeniu, łożysko główki ramy, jak i wypadałoby tam też zrobić koła, ogólnie cały motocykl poskręcać, uszczelnić tak, żeby z niego nie kapało, ponieważ ja jestem z tych, którzy mimo że jeżdżą złomami, to ze złomów nie powinno kapać.
A przynajmniej jeśli da się tak zrobić, to żeby nie kapało, bo można wszystko pozaklejać i też nie będzie kapać, ale lepiej, żeby to było poskładane tak, żeby po prostu samo z siebie nie kapało. Chyba to wszystko w tym odcinku, bo jeśli wchodzimy na tematy motoryzacyjne i złomów, to mógłbym gadać i gadać. Dla osób, które nie tylko się interesują złomami, to wejdźcie do mnie na kanał, tam była seria odcinków z M dwa, którą już na ten moment chyba już nie mam. W sumie to nawet nie wiem, czy jeszcze mam, czy już jej nie mam, ale no raczej to już jest przeszłość. Ale jeśli chcielibyście też jakieś tam materiały z sportowymi samochodami albo z, z współczesnymi samochodami, to piszcie do mnie. No, jeśli ktoś by chciał na przykład zaprezentować swój pojazd u mnie na kanale, to ja jestem w stanie przygotować taki materiał w pełni profesjonalny. Zajmuję się też robieniem zdjęć, więc jeśli macie coś do sprzedania, chcielibyście ładne zdjęcia do ogłoszenia na Otomoto, na Allegro, też chętnie takie coś mogę Wam przygotować. Piszcie, odzywajcie się, zagadujcie. Zapraszam serdecznie na moje media społecznościowe, nie tylko kanał YouTube'owy, ale również konto na Instagramie i TikToku. Na TikToku jestem mało, na Instagramie zdecydowanie częściej.